Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na lipiec dla wszystkich osób spod znaku Raka. Zobaczmy, co do Was nadchodzi w lipcu. Co nowego u Was się pojawi w tym czasie. Karta główna, energia główna dla Was. Karta wieży. Co się kończy w tym miesiącu? As pucharów. Co nadchodzi w drugiej połowie miesiąca? Co nowego? Rycerz monet. Jaka jest dla Was rada? Trzy monety. I z jaką energią kończycie czas lipca? Karta maga. Zobaczmy jeszcze, co w tle, co tutaj będzie Wam towarzyszyło w lipcu. Dwa miecze. To jest karta podjęcia decyzji i konsekwencje tej decyzji, konsekwencje zdecydowania się na coś, wybrania jednej drogi z dwóch możliwych będzie Wam tutaj towarzyszyła w dalszym ciągu. Ciągle będziecie wracać do tej sytuacji, w której musieliście na coś się zdecydować. Miecze mówią zazwyczaj o sprawach urzędowych, formalnych, o sprawach związanych z Waszą edukacją, wszystkim tym, co jest związane z Waszą aktywnością intelektualną, co jest związane też właśnie z tymi sprawami prawnymi, ze sprawami urzędowymi. I tutaj wygląda to tak, jakbyście podjęli jakąś decyzję, która też mogła być związana na przykład z Waszą umową o pracę, mogła być też związana z różnymi innymi um, sprawami dotyczącymi kupna, inwestycji. Zdecydowaliście się tutaj na coś i konsekwencje tego cały czas będą Wam towarzyszyły. Um, karta Asa Pucharów mówi o tym, że kończy się dla Was w lipcu czas bardzo lekki i w lipcu kończy się dla Was też początek czegoś naprawdę bardzo ciekawego, bardzo spektakularnego. Dostaliście jakąś bardzo ciekawą propozycję, pojawiła się na Waszej drodze jakaś bardzo ciekawa osoba. Jeżeli zdecydowaliście się na to, żeby podjąć się tego, żeby na przykład podjąć się nowej pracy, albo żeby zdecydować się na nową relację z tą osobą, to ta relacja, czy ta właśnie kwestia pracy, czy kwestia jakiejś inwestycji, jakiejś sytuacji, która była dla Was po prostu wymarzona, ona już będzie przechodziła na wyższy stopień tutaj zaangażowania z Waszej strony. Ten etap bardzo początkowy, etap złożenia oferty, etap poznania się, etap zdecydowania się na to, że chcecie w coś się zaangażować, on tutaj już się kończy na początku lipca. Przechodzicie na dużo poważniejszy etap, z czym wiąże się też karta wieży. Karta wieży, karta asa pucharów i jeszcze w tle ta dwójka mieczy, która się pojawiła, mówi o tym, że podjęliście naprawdę bardzo ważną decyzję.
Przełamaliście się, zdecydowaliście się na to, żeby nareszcie coś wybrać, żeby nareszcie pójść w stronę, która jest dla Was naprawdę bardzo atrakcyjna, o czym mówi ten as pucharów. Dlatego, że as pucharów to spełnienie marzeń. To jest karta mówiąca o tym, że nadeszła do Was sytuacja, propozycja, osoba, która była wyczekiwana przez Was, która była wymarzona dla Was, która jest dla Was naprawdę niesamowitym wydarzeniem, czy spotkanie kogoś, czy podjęcie się nowej pracy, możliwość podjęcia się nowej pracy. Być może dostaliście naprawdę bardzo ciekawą ofertę współpracy, albo jest to jeszcze jakaś inna sprawa, która, o której marzyliście przez e, ostatnie lata i właśnie to wydarza się na początku lipca dla Was. Natomiast wieża mówi o tym, że to przełamanie, że wybranie tej drogi, zdecydowanie się na tą konkretną sprawę będzie wiązało się z konsekwencjami zburzenia dotychczasowych fundamentów. Dla co niektórych z Was będzie to naprawdę bardzo pożądana zmiana. Będzie to zmiana, która nie do końca będzie zależała od Was. Po prostu Wasz wybór um, rozpocznie pewne zmiany, nad którymi już nie będziecie panować, których już nie będziecie kontrolować do końca. Dla wielu z Was może być to sytuacja, w której poczujecie nareszcie wyzwolenie, w której poczujecie, że możecie zacząć tworzyć coś na nowo, możecie zacząć budować od podstaw coś, co jest dla Was naprawdę bardzo korzystne. Niektórzy z Was mogą być też zaskoczeni tym, jak bardzo zmieni się Wasza rzeczywistość, jak bardzo zmieni się Wasze życie na skutek konsekwencji Waszego wyboru z początku lipca i końca czerwca. Ten miesiąc będzie dla Was ewidentnie przełomowy, bardzo dużo będzie się działo w tym miesiącu. W drugiej połowie lipca nadchodzi bardzo stateczna, bardzo spokojna energia Rycerza Monet, która mówi o tym, że bardzo szybko przejdziecie do porządku dziennego z tą rewolucją, z tą zmianą. Z jednej strony wieża mówi o tym, że dzieje się bardzo dużo, dzieje się to nagle i zmienia to nasz sposób patrzenia na życie, na rzeczywistość, na to, w jaki sposób tworzymy czy naszą relację, czy w jaki sposób tworzymy e, naszą rzeczywistość właśnie tą materialną, finansową czy zawodową. Z drugiej strony te dwie karty, czyli As Pucharów i um, Rycerz Monet, mówi o tym, że jesteście zdecydowani na tą zmianę, jesteście bardzo zadowoleni z tego, że możecie wybrać coś, co jest spełnieniem waszych marzeń i bardzo szybko przechodzicie do normalności, bardzo szybko przechodzicie do pełnego zaangażowania się w pracę, realizacji tego, co sobie postanawiacie, realizacji waszych planów, waszych postanowień. Bardzo szybko mm, adaptujecie się do tej sytuacji, która jest nowością, która jest wręcz rewolucją w waszym życiu.
I bardzo racjonalnie planujecie drugą połowę miesiąca i kolejne tygodnie, które nadchodzą i które są właśnie związane z tą bardzo gwałtowną zmianą. Skrupulatnie planujecie wasze finanse, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie sprawy materialne, o waszą pracę. Tutaj rycerz monet mówi o tym, że bardzo dobrze sobie z tym poradzicie. Wszystko bardzo dobrze zaplanujecie, bardzo dobrze będziecie zarządzać tymi kwestiami właśnie materialnymi. I wieża w gruncie rzeczy nie wpłynie na to, jak, na jakim poziomie żyjecie, nie wpłynie na wasz rozwój zawodowy. Najwidoczniej tylko popchnie Was do przodu, popchnie Was do tego rozwoju, do spojrzenia w zupełnie nowym kierunku i da Wam możliwość zbudowania czegoś, o czym tak naprawdę marzyliście od bardzo długiego czasu, o czym właśnie wspomina As Pucharów. Rada dla Was natomiast to jest trójka monet i jest to karta mówiąca o tym, żebyście nie zapominali o innych ludziach, szczególnie jeżeli chodzi o współpracę zawodową. Trzy monety to jest współpraca z innymi, to jest zachęta do tego, żebyście dopuszczali inne osoby do Waszego życia zawodowego, materialnego, finansowego. Osoby w Waszym otoczeniu będą chciały się angażować w projekty, w które Wy jesteście zaangażowani. W pracy będziecie mieli wrażenie, że osoby bardzo chętnie kooperują z Wami, bardzo chętnie współpracują, bardzo chętnie chcą dzielić się swoimi pomysłami. I tutaj też dla osób, które nie są zainteresowane sprawami e, zawodowymi tak bardzo, tutaj mogą pojawiać się w Waszym życiu osoby, które bardzo chętnie będą zaangażowane w jakąś inwestycję, coś, co jest związane na przykład z Waszym domem, coś, co jest związane z jakąś inną e, inwestycją finansową, która jest dla Was ważna. Będą pojawiały się inne osoby, które chętnie się w to zaangażują, które Wam pomogą, które, które będą chciały Was wesprzeć w tym, w osiągnięciu tego celu, w osiągnięciu e, Waszego planu, Waszego marzenia. Coś, co jest dla Was naprawdę ważne, będzie możliwe do zrealizowania dzięki pomocy innych osób w Waszym otoczeniu. Pod koniec miesiąca nadchodzi piękna energia. Świetnie sobie radzicie z tymi wszystkimi zmianami, z tymi wszystkimi rewolucjami na Waszej drodze w lipcu. I pod koniec miesiąca nadchodzi karta Maga mówiąca o tym, że zaczynacie od początku, zaczynacie od nowa, tworzycie nową rzeczywistość dla siebie. Jedynka, karta początku, karta um, rozpoczynania nowej drogi i kreowania czegoś z niczego. Jeżeli macie poczucie, że właśnie musicie za- zaczynać od nowa, że musicie budować nowe fundamenty, że musicie spojrzeć z zupełnie innej perspektywy na jakiś problem, na jakąś sprawę czy na jakąś relację, karta Maga mówi o tym, że świetnie sobie z tym poradzicie. Będziecie mieli poczucie, że macie wszystko to, co jest potrzebne do tej zmiany, macie wszystko to, co jest potrzebne do zbudowania tych nowych fundamentów. To jest karta niezwykłej kreatywności, to jest karta też em, bardzo pozytywnego podejścia do tego, co już mamy, co udało nam się zdobyć, umiejętność wykorzystania tego, co mamy w swoim życiu, co mamy w swojej rzeczywistości, co mamy, e, co udało nam się zbudować w naszych relacjach, e, w naszej pracy, e, w naszej aktywności zawodowej, materialnej. Cokolwiek by nie było dla Was ważne, czegokolwiek by nie dotyczyła w Waszym przypadku akurat ta karta wieży. Karta maga mówi o tym, że pod koniec miesiąca bardzo kreatywnie do tego podejdziecie, z wielką nadzieją, z wielką siłą, z mocą i z umiejętnością wykorzystania tego wszystkiego, co pojawia się na Waszej drodze, co udało Wam się też do tej pory zgromadzić, zebrać, zdobyć, nauczyć się. Wasze doświadczenie będzie tutaj bardzo kluczowe. Podsumowując, jest to miesiąc rewolucji dla Was, jest to miesiąc ogromnej zmiany. Wybierzecie coś, na coś się zdecydujecie. Nowy początek będzie dla Was bardzo przyjemny, będzie dla Was bardzo emocjonujący. Poczujecie, że jesteście na właściwej drodze. Będzie miało to swoje konsekwencje w zburzeniu tego, co było dla Was normalnością, co było dla Was zwykłością, codziennością. Karta wieży mówi o tym, że zmieni się bardzo dużo w lipcu dla Was. Wy-, wybranie nowej ścieżki, nowej drogi będzie wiązało się ze zburzeniem pewnych fundamentów. Bardzo szybko przejdziecie do porządku dziennego z tym, będziecie bardzo odpowiedzialni, bardzo skrupulatnie zaplanujecie swoje życie zawodowe, materialne, finansowe. Wszystko będzie działo się naprawdę wyjątkowo spokojnie, pomimo tej wieży, która przecież jest bardzo nagła i jest bardzo, e, ognista. Nie zapominajcie o swoich współpracownikach, o osobach w waszym otoczeniu. One będą chciały wam pomóc, będą kluczowe, jeżeli chodzi o zrealizowanie waszych planów i waszych marzeń. Będziecie mieli poczucie, że kreatywność, że niekonwencjonalność jest dla was łatwa. Bardzo łatwo będzie wam wykorzystać swoje doświadczenie, swoją wiedzę i z ogromnym optymizmem będziecie budować coś nowego, coś bardzo dla was pozytywnego. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.